Ej, czy ona mnie zabije? Okej. Dobrze, rozumiem. Ja rozumiem. Nie, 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 no kur... Czego ta gra jest tak rozwalona? No nie. Ja, a, nie skoczę dopóki. Okej, dobra, teraz dam ra... Dalej. Ty walony cwaniaczku. Ej, no chłopaki, przestańcie. No, no szkur... Ej, to jest niemożliwe. What the fuck just happened? Okej, let's go. No, dawaj. Dasz radę. Czy ja pobiłem re... Ja pobiłem rekord. The hell? What the hell? Co to kurde było? Też ciekawe, tak w stylu. Kurde, co ty robisz? Zostaw go, on jest mój, a ten tak, to mój.